Tutti frutti, dzisiaj jest ten dzień. Chciałbym wam powiedzieć, że dzisiaj jest ten dzień. <laughs> Wystawiam za chwilę malucha, ale zanim to zrobię, to jeszcze muszę jechać do polskiego sklepu, kupić kiełbasę. Widzę, że słoneczko coś tam jednak wychodzi zza chmurek. Ja mam jeszcze zasłonięte okno oczywiście. Ale trzeba zrobić zakupy. Dzisiaj jest ten dzień. <laughs> Dobrze, słuchajcie. Wsiadłem do wana, bo, bo tu mam wszystkie kable i mam holder do telefonu i w ogóle. I jedziemy do sklepu. Jeszcze chciałbym wam pokazać, co dzisiaj... Trochę ten deszcz będzie nas dzisiaj wkurzał. Zobaczcie, mam teleskop i mam nową kamerę, którą będę też używał. Nazywa się Insta trzysta sześćdziesiąt trójka. Także słuchajcie, będzie się działo. Mam, mam już próbę zrobioną, jeżeli chodzi o obraz. Także sam jestem ciekawy, ile się fajnych ujęć e, nagra. Ale to już z samej jazdy maluszkiem. Jeżeli chodzi o pogodę, niestety nie jesteśmy w stanie sobie zaplanować pogody. <laughs> Oh my god. Może się tak wydarzyć, że się nie, nie wydarzy to wszystko, co planowaliśmy, no bo na przykład ludzie zrezygnują z dojazdu. Też nie wszyscy się udzielali na grupie. Niektóre osoby miałem kontakt z nimi tylko telefonicznie, ale później na koniec nie wiadomo, wiecie jak to jest. Ludzie czasami nie zmienią plany, niekoniecznie nas o tym powiadamiając, więc lecimy, ile nas będzie, to się okaże. Ważne, żeby się wydarzyło. Let's go, let's go. Tak jak widzicie, pogoda nas cały czas nie rozpieszcza, ale to zaznaczam, nie jest problem. Parkuję na double yellow, biorę ryzyko na siebie. <laughs> Jak coś, to mandat będę musiał pokryć, ale wierzę w to, że tutaj jest teraz tak busy, że raczej nie powinienem tego mandatu dostać. Idziemy do sklepu, słuchajcie. Sklep nazywa się Minutka. Tak to wygląda, a tak wygląda w środku. Pokaż kotku, co masz w środku. <laughs> Ten, ten koszyk mi się zapełnia dosyć szybko, słuchajcie.
Sprawdźmy, czy badatu nie ma. Nie ma. Pomidory są, arbuz jest. I tysiąc reklamówek żarcia, słuchajcie. <laughs> Nie, nie otworzę, bo jestem debilem. <laughs> Tak czy siak, dwie stówki pykły, słuchajcie, na tego grilla. Więc wyobraźcie sobie, że jest tego żarcia trochę, bo kiełbasa, bo chleb, bo to, bo tamto. Mówię dwieście funtów. Bo wiem, że mnie z Polski oglądacie. Więc sporo. Zakupy mam praktycznie skompletowane, jeszcze jakieś małe piwko trzeba kupić. E, takie małe buteleczki, bo duża to zawsze jak ktoś postoi, pogada, to wiecie jak to jest. Lepsze te małe. Szybciej obracane są. E, I co jeszcze? E, węgiel mam, grilla mamy na miejscu. Chyba wszystko. Wracamy. A po drodze zatrzymam się tylko właśnie po, po mały kartonik. Let's go. Zobaczcie to sami, to uwierzycie może. Za tą ciężarówką jedzie tęcza. Cały czas jedzie tęcza. Jak to zajebiście wygląda, nie? Zobacz, zobaczcie. Yeah. Słuchajcie, muszę <laughs> podjechać trochę, bo mnie zablokował gościu, ale to jest ta wielka chwila, kiedy Rafał wypakowuje grilla. Przywiozłem go z domu. Trochę połamany, bo już dawno nieużywany. W tym roku robiłem grilla tylko może dwa razy, bo była taka pogoda właśnie taka. Ale nie martwię się tym. My już przyzwyczajeni trochę w tym kraju do tego, że warunki pogodowe mogą się zmienić z minuty na minutę. Tak jak teraz, zobaczcie, słoneczko. <laughs> Sporoniony system. Nie przewróciłeś się nawet, to jaki ty fajny jesteś. Dobra, wypakujmy tego drania. Zaraz będziemy na bieżąco wam pokazywać, co my tu już mamy. Haha. Słuchajcie, następny etap za nami dzisiejszego dnia. Jeszcze tylko kamerę wyciągnę, bo trzysta sześćdziesiąt została tutaj. I wlepy jakieś zostały tutaj. I, i chusteczki do okularów też zostały tutaj. Więc zabieram to. Tu, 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 tu. Maluszek już wystawiony, słuchajcie. Już pyrka. Rozgrzałem mu silnik. Chwilę na ssaniu pochodził. I już wszystko pięknie hula. Zobaczcie. Jeszcze ten karton muszę wcisnąć, bo tu koszulki mam. I mam jeszcze kijki do załadowania. Zaraz, zaraz to ogarnę. Sekunda pięć. W tym samochodzie trzeba poukładać, bo ja się tutaj nie zmieszczę za chwilę.
No, czekajcie. Tu mam w ogóle jakieś gadżety. Uja. To schowam tu może. Okej. Dobra. Ten karton. To koszulki to wam pokażę później. Oczywiście koszulkę już widzicie, bo ona jest na mnie. Ale coś jeszcze miałem wziąć. Miałem wziąć. Co ja miałem wziąć? Chyba wszystko tu mam. Dobra, zawijamy się, jedziemy do Tesco. Dobra, to, to jeszcze raz nagramy.
Well, come on down to the Freak Arcade where some are grown and most are made. We crush up all the weird ones into lemonade. Grab the ice handle and pick it. Now, fashion magazines told Sherlock Holmes, hey, leave a little meat on those chicken bones, and can you really daydream without Davy Jones? Who is this Auntie Griselda? Well, John the Dillinger.
Dobra. U, dzieciak rządzi, widzę. Jesteśmy pod Tesco, słuchajcie. Maluszek dotarł cały i zdrowy, także działa. <laughs> Jeszcze oczywiście jest na dotarciu, więc będziemy tam go oglądać i do, dopieszczać. No i co? I no latamy, słuchajcie. Pogoda na razie jeszcze jest, ale nie wiadomo jeszcze jak długo, więc im szybciej chłopacy przyjadą, tym szybciej przejedziemy się po wybrzeżu. Dobra, jest taka <laughs> sytuacja, że dojeżdżam do garażu i już ktoś jest. Więc żeby tego nie, nie nagrać, żeby nagrać, to właśnie już jest kamera włączona. <laughs> Dojeżdżamy, słuchajcie.
Hi, I'm good, I'm good. How you doing?
Not bad, cheers, mate.
Good. Siemano, wreszcie.
Królu złoty, gdzie jakieś sztuczne ognie, tańczące laski, a to nie, cisza, spokój, ja przejechałem w ogóle.
A, nie zdążyłem się przygotować, bo... Są dwa, trzeci na zewnątrz. Jest dobrze. Karol jeszcze w drodze golfikiem. Odpalamy grilla, słuchajcie. Niech się to zacznie jarać. Użyliśmy specjalnego środka, dziewięćdziesiąt dwa procent, słuchajcie. Bo wiecie, jak zacznie padać, to już tego ognia nic nie ruszy. <laughs> Idziemy kroić kiełbasę.
Szybciej ścieki pili zawsze koronę.
O, <laughs> Hej,
Już przesadzacie.
Korona jest w lodówce.
zobacz.
Korona jest w lodówce i korona, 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 korona nie, ja, ja piję whisky.
Zimne. Zimne. Zimne.
Nawet flagę mamy.
Yy,
<laughs>
korona jest w lodówce.
Dobra, spokój.
Zimna.
Narzucić, ile ci wyszło za wszystkie te e, tłoki, kuźwa, te wszystkie zabawki?
No.
siedemset pięćdziesiąt złotych tłoki zestaw.
Powiem ci, że ogólnie było w miarę tanio, nie?
No tak, to niedużo, bo...
Ale jeszcze doliczmy planowanie głowicy.
siedem i pół policzył za cylindry, tłoki.
No to niedużo.
Planowanie głowicy, uszczelka tam miedziana
A nie, no to planowanie go jest
Nie, za, za, same, za
i to, no.
osobno, nie?
same części, za,
Za tłoki ja od,
Jak w prawdziwym
za tłoki
ogólnie rozmawiałem, no to tłoki, cylindry były siedemset pięćdziesiąt złotych.
garażu. <laughs> Uważajcie, nie róbcie tego sami w domu.
No to niedużo, bo za, za, za same tłoki sobie liczą czterysta, czterysta, od czterystu do pięciuset złotych sobie liczą za same
Nie mamy normalnego noża, a muszę pokroić kiełbasę, nie?
Ja to mam, yy, piszę
te.
Prawdziwy stół. <laughs>
Dla ciebie wyglądać ładnie. To kupiłam ci, to, to kupiłam tam, zrobiłam ci w ogóle. Druga mówi, nakupowała mu prezentów i mówi, no kocham cię bardzo, chcę, żebyś był szczęśliwy, to ci kupiłam prezenty.
Fiat, kurwa, i sto dwadzieścia sześć P i kurwa trzy lata.
A trzecia wzięła te pieniądze, dała na stoki i wiesz, pomnożyła i mówi, kocham cię i oszczędzam na naszą przyszłość. Wiesz, którą wybrał? Tą, która ma największe cycki.
No.
Myśmy w pracy że się sikały.
Brawo.
I wiesz, którą wy... I musiał się zastanowić, którą wybrać. I wiesz, którą wybrał? Którą? Tą, którą ma największe cycki.
Nie chodzi o hajs w życiu.
Nie, bo chodziło o to, że ona wie.
Dobra, kiełbaska jest gotowa, kaszanka również.
Ja mówiłem, że będzie moment, no. A kaszanka to może...
Po, podtrzymaj mi się, Rysiu, bo szef musi, szef grilla musi zapakować po kiełbasce no to na talerzyki.
Ale to nie, to moja mi gdzieś robiła. Gdzieś na internecie, na jakiejś tam, którejś tam
<laughs> Kiełbaseczka dla ciebie, proszę bardzo.
A mówię, co to jest, nie?
Thank you, thank you.
Dziękuję.
No.
Gdzie jest reszta bandy?
Przecież jak ja, ja pamiętam jeszcze, że jak się urodziła moja
Kiełbasa czy kaszanka?
Kiełbasę?
starsza, ja pojechałem do, do tego, do, do szpitala.
Proszę. <laughs>
Pielęgniarka miała, bo moja miała tam problemy ten w szpitalu, pielęgniarka jej I ona chodziła z nim do
Trzymaj, dziękuję bardzo. You baby! Ładnie to poszło i nawet deszcz nam nie przeszkodził, słuchajcie, choć tak bardzo się dzisiaj tego baliśmy.
była taka ciemna.
Także grillek, grillek po... udany. Może uda nam się jeszcze przejechać gdzieś.
A ona tak.
E, ale czekamy jeszcze za jednym kolegą, który przyjedzie do nas golfem i dopiero wtedy ciach w trasę. Yeah, baby!
Szuka U F O, duchów szuka.
A, szukam U F O.
Rafał. U F O, jakby duchów szukał.
No tak jest. <laughs>
To powiedziałam dać jakiś papier toaletowy.
Smaczne, nie?
Za dziesięć tysięcy może być kurwa za sto, nie? Nie wiesz kurwa drożej.
Szczerze mówiąc, piątkę, dobra, rok. No kurwa, trzydzieści tysięcy, spokojnie, nie? I weź mi wytłumacz, nie?
Filipiny mają wszystko super. Bo im droższy samochód będzie u ciebie, to to skasują, nie?
No tak, nie?
Chodź tu do mnie, chodź tu do mnie, chodź tu do mnie, chodź tu panie z gangu.
Robić.
Jedziemy. O, nie, nie, co ty?
Rafał.
Ej, dobre zdjęcie, chodź.
Tak wygląda, nie? Jak go skończę. To taki sam efekt wychodzi, kurwa, ma auto, że ma być kurwa nie?
Dawaj, chodź tutaj. Chodź tu. A nie, pod samochód możesz wjechać na tym.
Silnik w maluchu, nie?
No, możesz podjechać tam na spróbować naprawić, patrz.
To jest w bramie?
Też był w bramie.
Dasz radę? Dawaj.
A to dzisiaj
Zazwyczaj to jest odwrotnie się wjeżdża, wiesz?
Wymalowany na, na powódź, nie? Bo oryginalnie były półmaty.
Głową, głową w tamtą stronę.
Jak, jak chcesz się bawić w kosmetykę, to jest up to you.
Bo mi, mi zależy na tym, że chodzi mi o to, że jak otworzę kurwa maskę, to to auto ma wygląd.
Jeśli chcesz go... Jeśli, jeśli chcesz go wypakować, dla...
On jest wymalowany. On jest, on jest kurwa stoi na palecie.
No ja wiem, ale trzeba go rozpakować.
No ja wiem. Mam komplet uszczelek kupiony.
Jak chcesz, jak chcesz, chcesz, żebyś wziął głowicę, wziął wszystko.
Inne...
Milionowa kiełbasa zjedzona, słuchajcie.
Co?
Piwko wypite, a Karol jest już na, za rogiem. Do, dotrze do nas wreszcie wielki Karol, poczekajcie.
Światła są.
What the fuck? Jest, jedzie. Jedzie, dojechał, brawo!
Po zapachu!
Po zapachu jedziesz? Brawo. Tutaj parkuj, przodem. Widzisz, ładny kolor, nie?
Ciężko było, długo.
Dałeś radę. Tu mogłeś stanąć w bramie.
Gdzie?
Tak, tutaj.
No to w sumie jak będziemy w środku siedzieć, to... To jest V R, kurwa.
Ma kilka już tych egzemplarzy, nie?
Jak? Tak, po...
Tu do przodu daj go.
Dawaj, dawaj.
Przodem do nas.
To jest V R, nie?
Nie będzie, no tak, a nie będzie dupa wystawała?
Dawaj.
Nie, nie.
Nie, stoisz na chodniku, dawaj do tyłu.
Ale poczekajcie, bo jeszcze raz, chodzę.
Dawaj do tyłu! Nie gadaj, dawaj do tyłu!
Ja nic nie widzę.
Nie gadaj, ja więcej roboty.
Parkowanie.
No już nikt nie jeździ, kurwa.
Czujniki siedzą.
Dobra, spoko. Parkuj. Drzwi zamykaj, okno zamykaj, wypada.
Lekko sparował. Lekko sparował V R.
Dzień się zaczął chujowo, poczekaj.
Jest okej. Ważne, że doleciałeś. Nie, no mamy tego trochę już.
Kupiony włoski z rękoma przyjść. Mniejszych nie było.
Jest już...
Czekaj,
Już jest zmrożona Z tą, z limonką w lodówce, Karol.
Karol.
Chciałbym was poinformować, że będę odpalał malucha.
Ale make subtitles dla kurwa tych niewidomych, dobra,
To jest, to jest, to jest ten moment, kiedy trzeba bardzo uważać. <laughs> Czekajcie, bo tu jest drugie auto zaparkowane.
Nagrałeś to?
Równo stoi, to chyba nie.
Czemu? Ale co
Gdzie to jest?
Światło włączone.
No leży ojciec, no.
Ręczny.
Zauważyłem, że
Nie, chyba nie dam rady.
Dźwignąć ci
Nie może znaleźć!
Nie, bo tu za blisko jest.
Nie może znaleźć!
Czekajcie.
Tak, bo nie wiem, jak się odpala malucha na kija.
Nie, ja wiem, tylko tu jest maska i nie chcę ci ani siebie obić, ani nic. Trzymaj mi się, Rysiu.
Mówisz, mam kręcić siebie czy ciebie?
O, i to, i to, na pewno jest dużo dobrych rzeczy.
Kręć siebie.
Wow!
<laughs> Żyję!
Kurwa, ej, kurwa, kurka, kurwa, sama z lejkie, kurwa.
<laughs> To dobrze, że na biegu nie stał.
Karol sprawdził. Chyba się wyłączył.
<laughs>
Chyba się wyłączyła sama.
Nie?
Nie daj? A wygasła.
Nie.
Coś kurwa pompka nie działa.
Jak ty jedziesz na
Nie działa pompka? Działa pompka.
Będę na do ciebie.
Wszystko za pomocą kijka.
Nie no, nie, no wszystko jest
Zostaw tego kija. Dobra.
Jest to
Per, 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 słuchajcie. Słyszycie, jak ładnie chodzi? Jest wesoło, słuchajcie, jesteśmy w garażu. Jutro będziemy chyba latać, bo dzisiaj już nie damy rady. Byłoby to nieodpowiedzialne z naszej strony. Jeszcze zimny, dlatego tak pyk, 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 ale niech sobie pochodzi chwilę.
Rafał.
Czekaj. Dobra, słuchajcie, jest taka sytuacja, że bolida zabieram stąd, z tego pięknego garażu i tu robię reklamę. I tu jest takie ding dong. W tym garażu odbyło się bardzo dużo ciekawych rzeczy związanych z tym pojazdem. Był naprawiany raz, bo musiał być naprawiony, drugi raz był naprawiony, bo musiał być naprawiony. Wszelkiego rodzaju dotykania tego samochodu, naprawy odbywają się w tym garażu. Jeżeli będziecie szukać kogoś, a jesteście blisko i nie macie kogo zapytać, aby wam pomógł lub naprawił waszego pięknego Fiata sto dwadzieścia sześć P, to w tym garażu na pewno uzyskacie pomoc. <laughs> Na razie moja no, małżonka ma psa z tyłu i zapomniała, że on tam siedzi. I mówi, już zapomniałem, że pies jest w środku. <laughs> Dobra, ja się wbijam do bolida. Z wami się będę żegnał, bo ten odcinek taki dziki trochę, raczej chciałem wam pokazać, że jest możliwe zaczęcie nowej grupy i jak to wygląda, jaka nazwa i że samochodzik jest w ruchu, że działa. Oczywiście nie za dużo nim pojeździłem. Myśleliśmy, że ja myślałem przynajmniej, że pojedziemy gdzieś, przejedziemy się wzdłuż tutaj wybrzeża, Ale zanim wszyscy dojechali, słuchajcie, zanim pogoda się trochę ustabilizowała, co nie padało ostatecznie bardzo, mieliśmy możliwość zrobienia grilla. Zrobiło się ciemno, dojechała ostatnia osoba trochę późno i stwierdziliśmy, dobra, jak już siedzimy, grillujemy i, i mamy jakieś piwko, to, to dajmy sobie dzisiaj spokój, przejadę się dzisiaj, więc ja jeszcze w drodze do domu przejadę się, włączę Insta, także z, z tego miejsca się już wa- z wami żegnam. E, I co? I do zobaczenia w następnym wideo. Miłego dnia wam wszystkim życzę i niech świat łączy... Nie, jak to miało być? Niech fiat łączy świat. <laughs> Trzymajcie się i pozdrawiam prosto z Wielkiej Brytanii. Cześć. Oczywiście pamiętajcie o niezbędniku, bo u mnie jeszcze linki nie wymieniliśmy, <laughs> więc kija mam cały czas przy sobie. <laughs> A nawet sztuk dwie. <laughs> Let's go! Ej, nie chcę wam nic mówić, nie? Ale moja żona najpierw zapomniała, że pies z nią jest w samochodzie, a teraz zapomniała go w ogóle wypakować. <laughs> To będzie na mema, to centralnie. <laughs> Dobra jest. <laughs> A nic. <laughs> Dojeżdżamy. Prosto do garażu. Pip, pip.